Jeszcze raz. Jeszcze raz. To jest jeden z tych odcinków, które zdecydowanie warto oglądać do końca. No chyba że ktoś nie lubi, jak jest mocno technicznie, bo tutaj będzie typowo garażowo i o sprawach technicznych właśnie. Yamaha XJ 650 Turbo z rocznika 83. Dobrze słyszeliście, turbo w seryjnie produkowanym motocyklu. Nie dość, że turbo, to przeniesienie napędu za pośrednictwem wału kardana. No i co jeszcze więcej, ten motocykl był naszpikowany całą masą technicznych nowinek, które nawet dzisiaj szokują, a co dopiero 40 lat temu. W latach 80. ten motocykl był mniej więcej tym, czym 5 lat temu było Kawasaki H2. Naprawdę mocno szokował, był tak nowoczesny, był tak inny, ale o tym wszystkim za chwileczkę porozmawiamy. Jeśli oglądaliście Nigdy nie mów nigdy, to dokładnie takim motocyklem w tym filmie jeździł sam Sean Connery.
Bond. James Bond.
Chciałem tylko dodać, że to nie jest jeden z kolejnych odcinków serii Barry na używkach, dlatego że to jest nowa seria, którą być może ten odcinek zapoczątkuje, to jest Barry na warsztacie. A czy takie odcinki będziemy kręcić, to zależy od tego, czy uda nam się znaleźć jakiegoś partnera do tej serii, który pomógłby sfinansować produkcję takich odcinków. A to z kolei zależy bezpośrednio od Was, to znaczy od tego, ile osób ten film obejrzy, skomentuje, ile osób da łapkę w górę, ilu subskrybentów się pojawi na kanale po publikacji tego filmu, więc do dzieła, jeżeli chcecie, aby seria Barry na warsztacie o sprawach mocno technicznych powstała, no to teraz piłeczka po Waszej stronie. Zaczynamy. Właściwie to seria powinna się nazywać nie Barry na warsztacie, tylko Barry i Przemek na warsztacie. Chciałem Wam przedstawić Przemka.
Cześć, witam.
Przemek Badowski z serwisu Speedbike w Warszawie przy Połczyńskiej. Przemka możecie kojarzyć, jeżeli oglądacie regularnie na bieżąco serię Barry na używkach, bo tam Przemek czasami występuje w roli specjalisty i dopowiada od siebie parę słów na temat motocykla, o którym akurat rozmawiamy. Ale ta seria warsztatowa to jest pomysł na to, aby porozmawiać bardziej o ciekawostkach technicznych, o zagadnieniach serwisowych, o naprawianiu motocykli, serwisowaniu ich i no ja nie znam osoby, która byłaby w tym lepsza niż Przemek, dlatego właśnie jego poprosiłem, posłodziłem na początek. Nie wiem, czy dobrze się z tym czujesz. Wiem, że jesteś skromnym gościem, więc pewnie nie czujesz się z tym dobrze, sorry.
Wywarłeś na mnie małą presję. Teraz muszę dobrze wypaść.
<laughs> Postawiłem wysoko poprzeczkę.
Tak.
Przemek, zadzwoniłeś do mnie i powiedziałeś: Barry, przyjeżdżaj, mam ciekawostkę, nagramy film. No i nie pożałowałem.
Dokładnie. Mamy tu bardzo rzadki egzemplarz Yamahy XJ650 z 1983 roku.
Produkowana niezbyt długo.
Tylko 2 lata. W 1982 roku ten motocykl wszedł na rynek, w 1983 W 1984 zniknął już, w 1984 już go nie było. No, największą ciekawostką w przypadku tego motocykla jest to, że ma fabrycznie zamontowaną turbosprężarkę. Jest to jedyny model Yamahy w całej historii tej firmy z turbosprężarką montowaną przez fabrykę. Taki tam wyścig zbrojeń początku lat 80. Praktycznie każda japońska marka miała taki epizod. Wszystkie te epizody skończyły się dosyć szybko. To rozwiązanie się nie przyjęło i chciałbym dzisiaj porozmawiać o technicznej stronie funkcjonowania tego motocykla, układu turbo i może podsumować to, dlaczego to się nie przyjęło, dlaczego projekt po prostu padł i przestał być rozwijany.
Takie pytanie na pewno będziemy sobie zadawać i na pewno poszukamy na nie odpowiedzi. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj 4 cylindry ustawione w rzędzie, zasilanie gaźnikowe.
Dokładnie tak, jest to gaźnik, bo Suzuki miało wtrysk u siebie. To jest zasilanie gaźnikowe, tak jak w Kawasaki, tak jak w Hondzie. No, początek lat 80., więc wtrysk dopiero raczkował i producenci opierali się na tym, co znali już dosyć dobrze, na gaźniku. Są to gaźniki podciśnieniowe, a tutaj mamy nadciśnienie, więc coś tutaj musi być po prostu przekombinowane, żeby to chciało działać. Za chwilę o tym porozmawiamy, jak to zostało rozwiązane, że gaźnik podciśnieniowy normalnie pracuje w podciśnieniu, ale kiedy turbina zaczyna pompować ciśnienie, to on nadal funkcjonuje i prawidłowo zasila ten silnik.
Zanim przejdziemy do takich rzeczy już stricte technicznych i zagłębimy się w tych szczegółach, to chciałem zacząć od takich rzeczy bardziej lifestyle'owych. Już na początku wspomniałem o tym, że Sean Connery, tak naprawdę to nie Sean Connery, tylko kaskader, który wcielił się w Seana Connery'ego w jednym z filmów z serii Jamesa Bonda, dokładnie
Nigdy nie mów nigdy.
w Nigdy nie mów nigdy jeździł takim motocyklem.
Ostatni film.
No ciekawostką jest oczywiście fakt, że nie był to dokładnie taki motocykl, znaczy on udawał XJ 650 Turbo, ale był to inny motocykl przerobiony na potrzeby tego filmu.
Tak, tam chodziło po prostu o marketing, o promocję motocykla. Wiadomo, James Bond świetnie promuje wszystkie produkty, tak.
Tak jak wypromował BMK, która była później nazywana Bondem po prostu.
Tak jest, drinki, ubrania, modele samochodów. Także czemu nie skorzystać, nie wypromować też motocykla? Akurat tak się zbiegło, że film miał premierę w 1983 roku, motocykl w 1982, więc po prostu Yamaha zgłosiła się do producentów filmu z pytaniem, czy za jakąś tam drobną opłatą nie zgodziliby się wkomponować tego motocykla w scenariusz. No i to możecie zobaczyć sobie w filmie z 1983 roku tą brawurową scenę pościgu, później ucieczki na tym właśnie modelu.
I jak się przypatrzycie tam dokładnie, to zauważycie, że ten motocykl, który tam występuje, jest na szprychowych kołach i że tak naprawdę to nie była XJ, tylko rozpoznajesz, co to mogło być?
To był XT550. Nie mogłem tego rozpoznać, ale nie dawało mi to spokoju i śledziłem ten temat po wszystkich amerykańskich forach.
Mhm.
Nawet udało się dotrzeć do jakiegoś człowieka, który użyczał tych motocykli XT550, czyli enduro lekkie, tak? Sceny skoku, jazdy po schodach, no to ten motocykl by się do tego nie nadawał zupełnie.
W ogóle wykorzystanie motocykli w filmach, czasami podkładanie innego dźwięku, który nie zgadza się z tym rzeczywistym, to jest temat na osobny film. Ja bym chciał tylko jeszcze dodać, że ten motocykl, który tutaj widzicie, on jest niekompletny, ponieważ jest w trakcie serwisu, dlatego no, ona nie wyglądała tak jak ta, która tutaj stoi przed nami. Tu nie ma kanapy, brakuje tych owiewek charakterystycznych, które były w XJ 650 Turbo.
Tak, one były wtedy no, nowością totalną, no, krzykiem mody, można powiedzieć, opracowane w tunelu aerodynamicznym. No dzisiaj to jest standard, tak? Dzisiaj się tak pracuje.
Ale 40 lat temu.
Ale 40 lat temu dzisiaj motocykle jeżdżą 300 na godzinę, no wtedy ten motocykl ma niby 240 na zegarze, ale nie wiem, czy 200 km na godzinę byłoby w stanie przekroczyć.
Pomimo że było tutaj turbo, to moc nie taka wielka, poniżej 100 koni.
Producent deklaruje 85 koni. No to dzisiaj nie robi na nas w ogóle wrażenia, tak? Ale pamiętajmy, że to 40 lat temu niespełna ten motocykl wszedł na rynek.
U Ciebie tutaj w warsztacie jest hamownia, zresztą nieraz już z niej korzystaliśmy, nagrywając filmy. Powiedz mi, czy no, w zasadzie to znam odpowiedź na to pytanie. Nie wyobrażam sobie, żebyś oparł się pokusie i nie zabrał tego motocykla na hamownię. Na pewno go zhamowałeś.
Oczywiście, że tak. Przede wszystkim motocykl do nas trafił w stanie po długim postoju. On, ciężko powiedzieć, ale myślę, że koło dekady stał nieodpalany, więc turbo było pełne oleju. Nie odpalał oczywiście. Koła się nawet bardzo nie chciały kręcić, zaciski trzymały, więc przede wszystkim musieliśmy go uruchomić, odpalić. A już kiedy zaczął normalnie działać, no to nie mogłem się oprzeć pokusie, żeby zobaczyć, jak to turbo rzeczywiście działa, jakie ciśnienie pompuje, kiedy wstaje, przy jakich obrotach.
No to mów, ile pokazała? Ile pokazała na hamowni?
No, około 80 koni tak naprawdę, ale tutaj no, trzeba zwrócić uwagę, że silniki doładowane, moc ich zależy od ciśnienia doładowania.
80, okej.
Przy pierwszych pomiarach ten motocykl miał około 70 koni, bo po prostu ze starości siadła sprężyna w zaworze upustowym spalin i pompował za mało doładowania. Mamy na zegarach wskaźnik doładowania, ale on nie jest wyskalowany. On tylko pokazuje, czy mamy pełne doładowanie, czy przy jakim doładowaniu jedziemy, możliwości tej turbiny.
Czyli tak orientacyjnie daje nam pogląd.
Orientacyjnie, tak.
Mhm.
No ale po prostu nie byłbym sobą, jakbym nie podpiął jakiegoś zegara i tego nie sprawdził, jakie to jest doładowanie. Więc wyjściowo mieliśmy tutaj 0,35 bara. Jakimś tam prostym mykiem udało się wrócić do tej wartości, którą powinien pompować motocykl. Przy pół bara było te 80 koni.
A powiedz mi, czy jest tutaj jakiś, czy widzisz tutaj jakiś potencjał do tego, żeby tuningować ten silnik, żeby no, mieć więcej tej mocy niż te 80 koni?
Yamaha przewidziała to, że mogą znaleźć się tacy użytkownicy, dla których ta cyfra nie będzie wystarczająca.
Mhm.
Były do tego motocykla sprzedawane kity tuningowe. Można było zwiększyć ciśnienie do ładowania nawet do 0,9 bara. Ja tego nie próbowałem na tym egzemplarzu. Moglibyśmy to zrobić w dosyć prosty sposób, ale no to ma 40 lat, wartość jakąś sentymentalną dla właściciela i nie chciałem ryzykować jakiegoś uszkodzenia silnika, no bo nawet gdyby to było te 100 koni, no to już dzisiaj wrażenia nie zrobi, tak?
No tak, to co z tego? <laughs> To wciąż nie zrobił wrażenia.
Ale można jakimś tam, myślę, że te 100 koni magiczne można by przekroczyć, a na tamte lata z pojemności 600 to już byłoby naprawdę coś. No.
Do tego turbo jeszcze wrócimy za chwileczkę. Ja chciałem na moment odejść od turbo i spytać o te inne ciekawostki techniczne, o których tutaj obiecywałem na początek, że będziemy rozmawiać. No bo tu są jakieś wskaźniki, których nawet we współczesnych motocyklach nie mamy. Gdybyś mógł dwa słowa o tym.
Tak, system kontroli jazdy jak z Mercedesa. Mamy tutaj ciekawostką chociażby jest wskaźnik poziomu płynu hamulcowego w przednim zbiorniku, tak jak w samochodach. Ja się później z tym nie spotkałem w żadnym innym motocyklu. Mamy tu wskaźnik poziomu płynu w akumulatorze elektrolitu. Yamaha to stosowała akurat w latach 80., a mówię, w tym motocyklu zapakowali wszystko co najlepsze, więc tutaj też to jest. Oczywiście wskaźnik paliwa taki dokładny, nie tylko rezerwa. Wskaźnik doładowania, tak jako bajer, ponieważ nie ma tej wartości, jakie jest konkretnie to doładowanie, ale przynajmniej wiemy, czy turbina działa, czy się nie zatarła, bo takie rzeczy też potrafiły się tu wydarzyć, o czym może powiemy później.
Przycisk check. Czy to jest jakaś taka kontrola, tak jak w samolotach, że na początek zanim ruszymy, to sprawdzamy wszystkie systemy, kasujemy błędy?
Dokładnie tak. Po odpaleniu silnika trzeba było, że tak powiem, zresetować ten prosty system, żeby pogasły te kontrolki awaryjne. Trzeba było po prostu nacisnąć przycisk resetu i one wtedy gasły. Wiadomo było, że jeśli ona się później zapali, to jest coś nie halo, ale po włączeniu zapłonu one się wszystkie zapalały, więc mieliśmy pewność, że one działają, także że te systemy są, ostrzegania są sprawne i że możemy ruszać w drogę.
Możemy bezpiecznie jechać.
Dokładnie.
Układ wydechowy, też wcześniej jeszcze zanim zaczęliśmy nagrywać, wspomniałeś, że tam coś jest. Mamy tutaj dwa duże tłumiki, widzimy, ale mówiłeś, że coś tu jest też jakaś ciekawostka z nimi związana.
Ciekawostka jest tutaj na każdym kroku w tym motocyklu. Dwa tłumiki pokryte ceramiką. Mimo 40 lat one nie są odnawiane, trzymają się naprawdę bardzo ładnie. Ciężko tutaj ogniska rdzy, gdzie niegdzie są, ale naprawdę mówię, na taki przestój motocykla on był trochę zaniedbany, jak tu przyjechał. Także to nie było tak, że ktoś go co roku przychodził i czyścił, tylko on po prostu sobie gdzieś stał. A mimo wszystko tej rdzy mamy tu znikome ilości.
Chcielibyśmy, żeby za 40 lat współczesne motocykle wyglądały tak jak ta XJ, umówmy się, bylibyśmy bardzo szczęśliwi.
No dokładnie. No.
No.
Powłoki ceramiczne w tamtych latach, no to naprawdę jest
Tak.
No jeszcze samo to, że jeden z tych tłumików pełni funkcję.
Tak, właściwym tłumikiem jest lewy tłumik, to on normalnie przy normalnej jeździe z niego się wydobywają spaliny. Prawy tłumik jest podłączony pod zawór upustowy spalin i działa tylko wtedy, kiedy turbina osiągnie zadane ciśnienie do ładowania i po prostu nadmiar spalin wtedy omija turbinę prawym tłumikiem.
To wróćmy teraz tutaj do najważniejszego punktu programu związanego z XJ 650, czyli do tej turbiny. Jak to działa, jak to się dogaduje z tymi gaźnikami tutaj.
Yamaha korzystała z turbiny Mitsubishi. Jest to najmniejsza turbina produkowana przez Mitsubishi, 39 mm średnicy wirnika. Zamontowana pod motocyklem, dlatego wiele osób nawet nie wie, że tu jest turbo. Klienci, którzy się tu przewijają, zadaję im taką zagadkę, znajdź turbo w tym motocyklu, no to myślą, że żartuję, że jego tu nie ma. Ono jest ukryte centralnie pod silnikiem. Lokalizacja też jest nieprzypadkowa. No, chodzi tutaj o jak najniższy środek ciężkości, jak najniżej umieszczony. Turbina według danych producenta kręci się do 210 tysięcy obrotów maksymalnie. Wymaga dosyć cierpliwej obsługi, ponieważ ten motocykl trzeba, właściwie każdy motocykl trzeba zagrzewać przed jazdą, tak? Więc może samo rozgrzewanie, może ten szczególnie, ale samo rozgrzewanie może jest naturalne, natomiast po jeździe takiej powiedzmy autostradowej czy troszeczkę szybszej, producent zaleca, wręcz nakazuje chłodzenie tej turbiny.
Ale ten szczególnie.
Ono polega na pracy motocykla na obrotach jałowych przez około 60 sekund. Tak? Właściciele sportowych aut nie będą wiedzieli, o co chodzi, o tak zwanych turbo.
Passatów w TDI-ku też niekiedy.
Tak, o ochłodzeniu turbiny. Tutaj było to bardzo ważne ze względu na właśnie jej umieszczenie, żeby ten olej tam po prostu nie utkwił, smarujący ją i po prostu się nie spalił na łożyskach turbiny, nie spowodował jakichś czopów w systemie smarowania.
<laughs> Ty uturbiasz dziś motocykle zasilane wtryskiem. Tu jest motocykl zasilany gaźnikowo. Powiedz mi, z jakimi zadaniami musiał się zmierzyć producent, żeby uturbić taki silnik?
No to jest dużo bardziej skomplikowane i według mnie trudniejszy proces budowy motocykla doładowanego. No przede wszystkim gaźniki są podciśnieniowe, tak? Paliwo wypływa do gaźnika, ponieważ w nim się do gardzieli, ponieważ w nim się wytwarza podciśnienie, a tutaj nagle turbo nam pompuje i mamy ciśnienie, tak? Więc logicznym jest to, że to paliwo musimy dostarczyć pod ciśnieniem. Więc mamy tutaj pompę paliwową połączoną z turbiną, regulatorem. W momencie, kiedy turbina dobija ciśnienie, to pompa zawsze daje delikatnie większe ciśnienie, żeby to paliwo po prostu dostawało się zawsze do gardzieli, ale to ciśnienie właśnie musi być połączone przez regulator, żeby nie było też za wysokie, tak, żeby to dawkowanie paliwa było powiedzmy optymalne, bo ono optymalnego jest nadal bardzo dalekie.
No tak. Mhm.
To nie to, co dzisiaj układy wtryskowe, które nawet przy doładowaniu można bardzo dokładnie wystroić, W jakimś tam, no, w samochodach seryjnie produkowanych to jeszcze oczywiście możemy mówić o ekologii, tak? Ale no, do wyścigu one też są jeszcze w miarę ekonomiczne, ekologiczne. Tutaj z tym jest katastrofa. Motocykl był na hamowni, badaliśmy skład spalin, jest strasznie bogato ustawiony, żeby chciał jeździć w całym zakresie. Gdzieś musi być bardzo bogato, żeby gdzieś było w porządku. No niestety, to jest właśnie ta wada gaźnika, że on jest bardzo trudny w regulacji dla wszystkich zakresów doładowania, podciśnienia. Najgorszy jest zakres przejścia z podciśnienia na lekkie doładowanie. Tam jest załamanie solidne w momencie obrotowym. Mówię,
Jak tak słucham, to wnioskuję, że dostrojenie tego motocykla, tego silnika z gaźnikami, z turbo, to się robi taka troszeczkę techniczna kostka Rubika, prawda? Bo czynników jest tutaj tak wiele, że żeby to wszystko dobrze działało, to
myślę, że inżynierowie mieli nie lada zagadkę, kiedy wprowadzali ten motocykl i opracowywali zagadnienia jego. Generalnie sam gaźnik jest doszczelniony, tak? Normalne gaźniki mają jakieś wentylacje, odpowietrzenia komór pływakowych. Tutaj wszystko jest zaślepione.
wszystko musi być szczelne.
Musi być gaźnik szczelny, żeby nam nie uciekało ciśnienie do ładowania. Mamy tutaj odlewany aluminiowy airbox, bardzo solidny odlew. Oczywiście wszystko na obejmach, żeby nam ciśnienie tego nie sadziło, bo to pół bara to naprawdę potrafi galancie wystrzelić, jeśli to nie będzie dobrze, dobrze zaciśnięte. Ciekawostką jest to, że ten motocykl normalnie pracując nie ciągnie powietrza przez turbo. Wszystkie współczesne silniki teraz, nawet na wolnych obrotach, kiedy to turbo nie pompuje, to jednak powietrze musi być zaciągane przez turbo. No jest to wadą, bo to powietrze, po pierwsze turbina daje opór, dopóki nie ma swojego napędu z gazów, ona daje opór, więc mniej tego powietrza zassie silnik niż normalny wolnossący. No też nagrzewa to powietrze turbina. Tutaj Yamaha wymyśliła zawór membranowy, taki jak w skuterach, żeby na wolnych obrotach powietrze było zasysane jak w normalnym wolnosącym motocyklu. Prosto z airboxa omija ten układ turbiny. No w jakimś stopniu poprawia to reakcję na gaz tego motocykla i jego ekonomię, ekologię. Jakaś to była droga ratunku przed właśnie tym, o czym wspomniałem wcześniej, czyli fatalnym spalaniem i trudnością dostrojenia tych gaźników.
Kiedy jedziemy tym motocyklem, to w jakim zakresie obrotów zaczynamy odczuwać i czy jest to mocno odczuwalne? Niestety dzisiaj warunki nie pozwolą nam na to, żeby się przejechać, żeby mógł powiedzieć o swoich wrażeniach, więc dlatego pytam Ciebie. Czy to jest tak, że odczuwalny jest nagły strzał z tej turbiny, czy pojawia się to w miarę płynnie?
Udostępnię Wam wykres, tam chyba około 5000 obrotów ta turbina wstaje. Motocykl kręci się do 9, może 10 tysięcy, tam już ma czerwone pole, więc zakres no, mimo wszystko nie jest zbyt duży do użytkowania. Ta moc jest, to 80 koni rzeczywiście jest, ale no, w takim zakresie, gdzie Codzienny taki zwykły użytkownik nie będzie z tego korzystał. To co prawda też nie jest motocykl dla takich zwykłych użytkowników. Umówmy się, podejrzewam, że ten motocykl kosztował wtedy fortunę i jeśli ktoś go kupował, to nie po to, żeby sobie co normalnie jeździć, tylko poczuć dreszcz emocji, pokazać prestiż tego motocykla.
Z drugiej strony mogliśmy mieć motocykl, którym normalnie da się jeździć na co dzień, bo tak jak powiedziałeś, do 5000 obrotów praktycznie nie używamy turbiny, a wtedy, kiedy chcemy się pościgać z kimś świateł, czy wystartować na 1/4 mili, to wtedy mamy do dyspozycji turbinę.
Mhm. No z tą 1/4 to trochę przesadziłeś, bo
Powiedziałem to prześmiewczo specjalnie, wiem. <laughs>
ja wiem, ale to też warto o tym wspomnieć, że trochę dziwna ta koncepcja jest, że to jest tylko 650 i ma turbo. Nie wiem, no gdyby to było 750 albo 1000 turbo, moglibyśmy rzeczywiście zrobić potężny motocykl z dużą mocą jak na tamte czasy i wtedy rzeczywiście promować się przez tą jeszcze większą moc, tak?
Mhm. Moc. Tak czy siak jest to ciekawostka, dzięki temu, że jest to 650 z turbo, to w ogóle dziś o niej rozmawiamy, bo rzeczywiście przyciąga uwagę.
Się już nie powtórzyło.
Ciężko jest kupić dziś taki motocykl w Polsce, w Stanach Zjednoczonych jest ich prawdopodobnie znacznie więcej.
Wszystkiego jest więcej w Stanach Zjednoczonych, wszystkich motocykli, tych zabytkowych kazetów, CBX-ów, tam tego jest sporo cały czas.
Czy ty spotkałeś się z takim do sprzedania? Możemy powiedzieć widzom, gdyby ktoś był zainteresowany, ile taki motocykl dzisiaj w ogóle kosztuje.
Kurczę, wcześniej raz taki widziałem 10 lat temu na jakichś targach motocyklowych, używany ktoś wystawił w ładnym stanie i przez 10 lat się nie spotkałem nigdy drugi raz z takim motocyklem.
Mhm.
W ogóle to pierwszy, który widziałem z turbo, ten fabryczny, tak? Jest jeszcze GPZ 750, jest CX od Hondy Turbo, jest jakieś Suzuki Turbo, ale ich nawet na żywo nie widziałem.
Rozumiem. I cena pewnie by mocno zależała od tego, ile sobie po prostu zażyczy właściciel i jak wyceni taki motocykl według własnego uznania.
Myślę, że co roku coraz wyższa jest cena tych motocykli i pewnie już kilkadziesiąt tysięcy złotych. Myślę, że nie mniej niż 20 tysięcy złotych taki egzemplarz będzie kosztował.
Przemek, przed nami odpowiedź na najtrudniejsze chyba pytanie tego odcinka. Nie wiem, mnie się wydaje trudne, bo nie potrafiłbym na nie odpowiedzieć. Jak to się stało, że chociaż na początku lat 80. producenci motocykli, w tym przypadku Yamaha, stworzyli seryjnie produkowany motocykl z turbiną, produkowali go przez 2 lata, zniknął z rynku i przez kolejne 30-40 lat nie było mowy o produkowaniu motocykli z turbo. Co się wydarzyło? Co poszło nie tak? Dlaczego w samochodach był to słuszny kierunek i w tym momencie, no już nie mówię o dieslach, ale te turbiny się pojawiają regularnie? O tyle w przypadku motocykli, ja słyszę o turbinach głównie, jeżeli rozmawiamy o motocyklach budowanych przez Ciebie do wyścigów na 1/4 mili, natomiast producenci o tym praktycznie zapomnieli.
Wiesz co, sam sobie zadawałem to pytanie, czemu tak szybko ta myśl upadła silników doładowanych. Myślę, że przez to, że intensywnie zaczęły być rozwijane silniki wolnossące. Rok później, w 1984 roku wszedł GSX-R 750, niewiele większa pojemność, dużo mniejsza masa i 100 koni z silnika wolnossącego. Można bardziej się zastanawiać, czemu większych pojemności nie uturbiali, ale myślę, że gaźniki były po prostu ślepym zaułkiem i trzeba było poczekać na rozwój instalacji wtryskowych, ale powiedzmy, że wtryski weszły na początku nowego wieku, tak, XXI wieku, a nadal tego turbo nie było, tak? Ale tam jeszcze było dosyć sporo do ugrania w silnikach wolnossących, tak? Cały czas były rozwijane i myślę, że właśnie koło 15 roku, może już teraz powiedzmy do 20 roku już naprawdę został osiągnięty taki limit silników wolnossących i widać, że na przykład po Kawasaki przede wszystkim, bo to oni w to mocno poszli, że przyszłością będą silniki doładowane, że wolnossaki, tak jak w samochodach, po prostu dały z siebie już co najlepsze, co mogły. Do tego dochodzą emisje spalin, które bardzo mocno je kastrują i tutaj jest pole do popisu dla silników doładowanych.
No tak, bo jak na razie downsizingu w przypadku motocykli nie obserwujemy. W samochodach już od wielu lat się to pojawia. Silniki 1.1 turbo doładowane, generujące całkiem sporo mocy. To sugerujesz, że te pojemności przestaną rosnąć i że jednak turbo może się zacząć pojawiać w motocyklach.
Z tego, co widziałem na jakichś projektach producenckich, to już parę lat i rzeczywiście taką drogą motocykle pójdą, tak mi się wydaje. Następna rzecz, to tak jak wcześniej wspomniałem, no fatalna ekonomia tego motocykla. Już o ekologii może nie mówmy, bo to 40 lat temu, więc kto się tam tym przejmował. No dzisiaj to by było, to nie, nawet by, nie wiem, nikomu nie przyszło do głowy budowanie czegoś takiego.
Ale tutaj winę głównie ponosiły gaźniki, prawda?
Tak, gaźniki, dokładnie tak. No, żeby to było bezpieczne, musi być dużo paliwa. Motocykl doładowany, żeby pracował w bezpiecznych warunkach, proces spalania mieszanki był bezpieczny. I jeszcze w dodatku, kiedy nie ma intercoolera, musi być podlany mocno paliwem. No i tutaj tak jest to właśnie rozwiązane. Do tego jeszcze ciekawostka, o której wcześniej nie wspomniałem, motocykl ma czujnik spalania stukowego, coś, co później przez 30 lat się w motocyklach w ogóle nie pojawiało, tak? A on w 82 roku gaźnik i czujnik spalania stukowego, no po prostu jak zobaczyłem, to byłem zaskoczony, że w tą stronę poszli inżynierowie, że zamontowali jednak ten czujnik w tym motocyklu. Kolejną rzeczą jest sposób oddawania mocy. No, wyraźna dziura w momencie przejścia z podciśnienia na doładowanie. Jakiegoś szału z tą mocą też nie ma. No i jeszcze można wspomnieć o tym, o czym mówiłem wcześniej, o tej obsłudze turbiny. Trzeba ją wystudzić, żeby działała.
Tak.
Cześć.
Kłopotliwa eksploatacja po prostu.
Kłopotliwa eksploatacja. Ten motocykl ma taką bolączkę znaną wśród użytkowników. Ja o tym nie wiedziałem, ja o tym przeczytałem, przyznam się szczerze. Ma problem ze smarowaniem turbiny, tam się zbiera w niej olej po jakimś postoju, więc no, lubi sobie zostawić jakieś ślady po swojej obecności. No, dzisiaj to nie do pomyślenia. Myślę, że wtedy też mogło to irytować właścicieli, kiedy przychodzili po tygodniu po swój motocykl, może po 2 tygodniach za kupę pieniędzy i on znaczył swoje ślady. No niestety tak było.
Takie pytanie jeszcze do Ciebie serwisowe. Co tutaj było robione w tym motocyklu, bo to nie jest Twój motocykl, tylko motocykl klienta. Co tu robiłeś, co tu jeszcze ewentualnie będziesz robić tej zimy w tym sprzęcie?
Motocykl mamy już właściwie jest gotowy do oddania, bo ja miałem się zająć stroną techniczną. Plastiki są też odświeżane, ale myślę, że one zostają w oryginalnym lakierze. Wpadliśmy jeszcze na taki pomysł z właścicielem, mam tu taką małą ciekawostkę. Taki prosty zawór do zwiększania ciśnienia doładowania, bo tak jak powiedziałem, ta sprężyna siadła już w turbinie no, z wieku po prostu, więc ludzie, którzy cokolwiek wiedzą na temat silników doładowanych, wiedzą, co to jest, troszeczkę będzie można sobie podnieść ciśnienie doładowania dla ciekawości własnej, no bo przecież nie dla osiągów, tak?
Jasne.
Dzisiaj Hornet ma 100 koni, więc tutaj nie chodzi o żadne wyścigi, ale po prostu o odczucia, tak? Wiesz, jeśli przechodzisz z 30 koni w 80 nagle, no to możesz mieć wrażenie, że świat zostaje z tyłu. <laughs> Więc jesteśmy na końcówce, gaźniki są już ustawione, motocykl chodzi bardzo ładnie, nie kopci, wszystko jest w porządku.
Czyli były klasyczne regulacje, wymiana oleju, filtr. No właśnie olej, o to nie spytałem.
Może będzie okazja gdzieś...
Czy to jest jakiś specjalny olej do takiego uturbionego silnika, czy to jest zupełny standard?
Nie, najzwyczajniejszy w świecie, wiesz. To jest ten sam silnik, no, bardzo popularny w tamtych latach silnik Yamahy, ośmiozaworowa jednostka, no, trochę, no, dzisiaj to na pewno przestarzała, myślę, że i na tamte czasy żadnej nowości tu nie było w tym. Więc bazowo zwykły silnik, zwykły olej, zwykła eksploatacja. Ciekawostką tylko to turbo jest w tym motocyklu.
No właśnie, i to jest fajne, że tak naprawdę zatoczyliśmy koło. Z jednej strony mamy mnóstwo technicznych ciekawostek, mnóstwo jakichś takich rozwiązań, które były bardzo nowatorskie. No mamy turbinę, ale z drugiej strony sam silnik bazowo nie był niczym nadzwyczajnym wtedy, w latach 80.
No nie, to nie jest nowa konstrukcja, tak jak na przykład.
Więc jest to takie połączenie z wykorzystaniem jednostki, która była jakby klasyczną, 650, 4 gary w rzędzie.
Tak się wtedy robiło. No, na jednym silniku wychodziły choppery, ścigacze i jakieś cruisery.
Czyli zwykły silnik, niezwykły osprzęt, no i do tego jeszcze wygląd taki dość kosmiczny.
Wszystko co najlepsze, esencja początku lat 80. zapakowana w jeden motocykl. To jest najciekawsze w tym motocyklu.
Jeśli takie techniczne materiały Wam się podobają i chcecie ich więcej na kanale, to zachęcajcie w komentarzach. My pozdrawiamy jeszcze z Przemkiem na koniec właściciela tego motocykla.
Bardzo dziękuję za użyczenie.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia.